Siema, tutaj Zrabka. Dziś pokażę wam, jak, skąd ściągnąć i jak nagrać nowe samochody do Trackmanii United Forever. Zaczynamy. Wchodzimy w naszą przeglądarkę i w Google wpisujemy Car Park. I mamy w pierwszym okienku Trackmania Car Park. No i sobie wybierzmy, wybierzmy sobie na przykład autko. No niech będzie takie. I dajemy OK. Później wchodzimy w moje dokumenty, Trackmania, Skins, Vehicle, Stadium Car. Jeżeli nie macie, nie macie takiego folderu, musicie sobie tak zrobić. Taki zrobić. Przyciskamy i później nasze autko Stadium dwa Car Park na przykład kopiujemy, potem wychodzimy, włączamy naszą Trackmanię i cieszymy się nowym autkiem. E, To tyle. E, e, przyciskajcie na moim e, profilu na YouTubie taki magiczny żółty przycisk. Pozdrawiam was, Zrabka.